Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Poranek był słoneczny, ale wiatr z nad jeziora niósł już jesienny chłód. Na szkolnym dziedzińcu gwar dzieci mieszał się z dźwiękami dzwonka roweru i szuraniem tornistrów po żwirze. Pośród kolorowych plecaków i rozmów o grach i TikToku stała ona, niska dziewczynka w grubym swetrze i z opaską uciskającą włosy w nieco krzywy warkocz. Jej imię brzmiało Milena i różniła się od innych dzieci. Poruszała się powoli, z wyraźnym wysiłkiem, a do jednej z nóg miała przypięty ortezę. Szła z wyraźnym utykiem, zbyt dumnie, by prosić o pomoc, zbyt samotnie, by ją dostać. Na moment usiadła na ławce, żeby poprawić rozwiązany but. Niestety, sznurówki były zbyt cienkie, palce zmarznięte, a pozycja niewygodna. Wtedy padło pierwsze słowo, zbyt głośne, by nie trafiło do niej, i zbyt lekkie, by dzieci wiedziały, co zrobiły. Patrzcie, księżniczka się potknie. Zaśmiał się chłopak w kapturze, wskazując na jej buty. Może ją ktoś jeszcze poniesie. Kilkoro dzieci dołączyło do śmiechu. Milena poczuła znajome pieczenie w gardle. Pochyliła głowę, jakby to miało ochronić ją przed wszystkim. I wtedy ktoś się zatrzymał. Nie dzieciak, nie nauczyciel. Mężczyzna w garniturze, z drogim zegarkiem i twarzą, którą znała z telewizji, przyklęknął przy niej. Bez słowa, bez kamer. Jego dłonie były pewne i ciepłe. Jedną ręką przytrzymał jej nogę, drugą zawiązał starannie sznurówkę. Teraz się nie rozwiąże, powiedział cicho. Dzieci ucichły. Milena spojrzała w górę. Rozpoznała go natychmiast. To był Ignacy Rudnicki, jeden z najbogatszych ludzi w kraju. Właściciel sieci hoteli, inwestor, człowiek, o którym pisano, że nie ma czasu nawet dla siebie, a co dopiero dla innych. W garniturze Brioniego, z telefonem stale przypiętym do dłoni, był symbolem sukcesu i chłodu. A jednak teraz jego kolano brudziło się na szkolnym żwirze, a on patrzył na nią z czymś, czego Milena nie umiała nazwać, może szacunkiem. Może troską. Ignacy odsunął się na bok i wstał, nie mówiąc już nic więcej. Odwrócił się i odszedł w kierunku głównego wejścia, skąd właśnie miał odebrać ważną nagrodę za działalność charytatywną. Ale coś w jego spojrzeniu się zmieniło. Coś, co rozpoznała jego asystentka kilka minut później, gdy próbował ukryć drżące dłonie, patrząc na listę uczniów, których stypendium współfinansowała jego fundacja. Proszę pana, wszystko w porządku? Zapytała. Ignacy w milczeniu wskazał palcem jedno nazwisko. Na jego twarzy pojawiła się bladość, jakby nagle ktoś wyłączył światło. Milena Kosowska. To nazwisko znał. Nie z fundacji. Nie z przypadkowej listy. Z przeszłości. Z jednego dokumentu sprzed lat, który miał nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Spojrzał przez szybę, gdzie dziewczynka właśnie odchodziła z innymi dziećmi. Buty miała zawiązane, ale jej krok był ten sam, powolny, nieregularny.
Kto ją tu przyprowadził? Spytał nagle. Matka. Ale chyba nie mieszkają w mieście, tylko gdzieś dalej. Matka sama wychowuje, z tego co wiemy. Nie ma za dużo. Ignacy zamilkł. Myśli wirowały. Wszystko wracało. Jeden podpis. Jedna decyzja, o której miał nigdy nie myśleć. Wieczorem tego samego dnia Ignacy Rudnicki siedział sam w swoim gabinecie, z kieliszkiem czerwonego wina w dłoni, lecz nie tknął ani kropli. Obok leżał rozłożony tablet, a na ekranie widniało nazwisko Kosowska, Iwona. Milena Kosowska, córka Iwony Kosowskiej. Iwona. Nazwał ją kiedyś miłością, której nie potrafił udźwignąć. Była pielęgniarką w szpitalu, gdzie w młodości trafił po wypadku samochodowym. Nie miała nic wspólnego z jego światem, skromna, uparta, z ciętym językiem i niewiarygodnym spokojem. Trzymała go za rękę, gdy nie wiedział jeszcze, czy będzie chodził. Znała wszystkie jego blizny, te na ciele i te pod skórą. A mimo to odeszła. W milczeniu, z dnia na dzień. A teraz? Milena, wyszeptał. To niemożliwe. Ale dokumenty były jednoznaczne. Nazwisko matki, miejsce urodzenia, nawet zdjęcie w archiwum fundacji. Dziewczynka miała oczy Iwony i ten sam sposób unoszenia brwi, gdy była zła. Zamknął oczy. Wszystko wróciło. Tamtego dnia, ponad 10 lat temu, Iwona przyszła do jego mieszkania z drżącymi dłońmi i cichym głosem. Powiedziała, że jest w ciąży, że nie chce pieniędzy, że jeśli nie chce być częścią tego życia, to nie musi. I że nie zamierza prosić. Więc nie prosiła. A Ignacy ze strachu, z ambicji, z tchórzostwa pozwolił jej odejść. Nie podpisał uznania ojcostwa. Przelał tylko jednorazową sumę na konto, przez prawnika. Dla godnego życia, jak wtedy napisał. Potem kazał zamknąć temat. Tyle lat. Tyle lat spędzonych na budowaniu imperium. I wystarczyło jedno ugięcie kolana na szkolnym podwórku, by to imperium zadrżało. Kilka dni później, przebrany w zwykły płaszcz i kaszkiet, wysiadł z samochodu na jednej z bocznych ulic w Piastowie. GPS wskazywał adres z dokumentów fundacyjnych. Kamienica była stara, z odpadającym tynkiem. Przed bramą stał chłopak w kapturze, który rzucił mu obojętne spojrzenie i wrzucił pet do rynsztoka. Ignacy wszedł po schodach na drugie piętro. Zapukał tylko raz. Drzwi otworzyła Iwona. Na sekundę świat się zatrzymał. Nie zmieniła się aż tak, starsza, z cieniami pod oczami, ale jej spojrzenie było to samo. Równe. Czujne. Otworzyła usta, ale nie powiedziała nic. Tylko wciągnęła lekko powietrze i cofnęła się krok w głąb mieszkania. Wiem, że nie mam prawa tu być, powiedział Ignacy. Ale muszę zadać jedno pytanie. Iwona oparła się o framugę.
Już znasz odpowiedź, skoro tu jesteś. Ignacy spuścił wzrok. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Powiedziałam. Tylko nie chciałeś słuchać. Milena była w swoim pokoju, ale drzwi były lekko uchylone. W środku leżały zeszyty, kredki, a na ścianie wisiało zdjęcie z jakiejś kolonii, Milena z innymi dziećmi, w sandałach, z uśmiechem, jakiego nie widział tamtego dnia na boisku. Ona wie, kim jestem. Zapytał cicho. Iwona pokręciła głową. Nigdy jej nie mówiłam. Nie chciałam, żeby nosiła na sobie ciężar twojego nazwiska. Ignacy chciał zapytać, co to znaczy, ale nie potrafił. Zamiast tego wyjął z kieszeni coś małego, medalik, który Iwona nosiła, gdy się poznali. Przechowywał go w sejfie. Zawsze myślał, że odda go kiedyś. Nie chcę zabierać jej ze sobą. Nie chcę wywracać jej życia do góry nogami, powiedział. Ale jeśli pozwolisz, chciałbym być obok. Choć to nie jako milioner. Jako ktoś, kto wreszcie zrozumiał, co naprawdę ma wartość. Następnego dnia Ignacy znowu stanął pod szkołą. Tym razem nie było mediów, nie było nagród. Ubrany jak zwykły człowiek, czekał. Milena wyszła ostatnia. Sznurówka znowu się rozwiązała. Ignacy zrobił krok. Ale wtedy podeszła do niej inna dziewczynka i, bez słowa, uklękła, by jej pomóc. Milena się uśmiechnęła. Ignacy cofnął się, pozwalając scenie rozegrać się bez niego. Może nie wszystko stracił. Może coś da się jeszcze naprawić. Jesień zaczęła malować liście na żółto i złoto. W szkolnym ogrodzie uczniowie zbierali kasztany do prac plastycznych, a Milena śmiała się z koleżankami. Już nikt się z niej nie śmiał. Nie odkąd historia o mężczyźnie w garniturze, który zawiązał buty i nie powiedział ani słowa, zaczęła krążyć po szkole. Była opowiadana tak często, że zyskała niemal status legendy. Ale Milena wiedziała, że to nie była bajka. Bo od tamtej pory ten sam mężczyzna pojawiał się regularnie. Na początku przypadkiem, niby po odbiór papierów, niby z wykładem o przedsiębiorczości. Potem zaczął przekazywać książki, wspierać szkolną bibliotekę, dofinansować salę rehabilitacyjną. Nikt nie mówił jego nazwiska głośno, ale wszyscy wiedzieli, że to ten z telewizji. Pewnego dnia, po zajęciach, Milena przyszła wcześniej do domu. Iwona jeszcze nie wróciła z pracy. Dziewczynka sięgnęła po mleko i rozlała trochę na stół. Wzięła papierowy ręcznik, żeby wytrzeć, ale pociągnęła za nim coś więcej, teczkę z szafy. Upadła z trzaskiem, a z niej wysunęło się zdjęcie. Iwona i Ignacy Rudnicki. Sprzed lat. Śmiali się do siebie, trzymali się za ręce. Byli blisko.
Zbyt blisko, by to była zwykła znajomość. Milena poczuła, jak zimno obejmuje ją od środka. W teczce znalazła więcej. Fragment listu, wyciąg bankowy, akt urodzenia, jej akt urodzenia. I rubryka ojciec, pusta. Ale z boku, na odwrocie, widniała odręczna notatka. Nie jesteś sama. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz. Znała ten charakter pisma. Widziała go na liścikach do nauczycieli, na podpisanych kartkach z fundacji, nawet na bilecie do biblioteki. To był on. Kiedy Iwona wróciła, zastała Milenę siedzącą na łóżku. Dziewczynka patrzyła na nią bez łez, ale z czymś głębszym, jakby próbowała odgadnąć sens świata. To prawda? Zapytała cicho. Iwona usiadła obok. Długo milczała. Tak, przyznała w końcu. To twój ojciec. Dlaczego nigdy mi nie powiedziałaś? Bo chciałam, żebyś najpierw wiedziała, kim jesteś ty, a nie kim jest on. Kilka dni później Milena sama podeszła do niego po szkolnym spotkaniu. Miała ręce w kieszeniach, wzrok wbity w ziemię. Wiem już, powiedziała bez wstępu. Znalazłam zdjęcia i akt urodzenia. Ignacy skinął głową. Nie próbował się tłumaczyć. Mileno, wiem, że zrobiłem wiele rzeczy źle i że nie jestem ojcem, na jakiego zasługujesz. Ale jeśli chcesz, mogę być kimś, kto cię nie zawiedzie więcej. Milena uniosła wzrok. W jej oczach nie było gniewu. Raczej ostrożność. Nie potrzebuję milionera, ani nowego nazwiska. Ale możesz przyjść w niedzielę. Mama robi naleśniki. Zawsze za dużo. Ignacy uśmiechnął się lekko. Będę. Z dżemem truskawkowym. Tylko jeśli sam przyniesiesz. W niedzielę siedzieli razem przy małym kuchennym stole. Iwona nalewała herbaty. Milena podawała talerze. Atmosfera była trochę nie, jakby każdy bał się poruszyć coś, co znów mogłoby się rozpaść. Ale kiedy Milena rzuciła pierwszym żartem o jego garniturze za więcej niż ich lodówka, a Iwona parsknęła śmiechem, coś się odblokowało. Nie byli rodziną w klasycznym sensie, ale nie byli już też obcymi. I to wystarczyło. Kilka miesięcy później, na rozdaniu nagród dla najbardziej zaangażowanych społecznie przedsiębiorców, Ignacy wszedł na scenę w zupełnej ciszy. W ręku trzymał mikrofon, lecz nie odczytał żadnego przygotowanego przemówienia. Zamiast tego powiedział tylko: moim największym sukcesem w życiu było zawiązanie komuś butów. I zauważenie, że to ja przez lata się potykałem, nie ona. Publiczność wstała, ale on patrzył tylko na dziewczynkę w pierwszym rzędzie, z ortezą przy nodze i warkoczem lekko przekrzywionym. Milena nie klaskała. Uśmiechała się. I to wystarczyło. Rok później, na liście uczniów przyjętych do prestiżowego gimnazjum z oddziałem integracyjnym, widniało nazwisko Milena Kosowska-Rudnicka. Z myślnikiem, ale nie z obowiązku.
Z wyboru. Nie dlatego, że była córką milionera, ale dlatego, że sama zdecydowała, kto jest jej rodziną.